W tym nagraniu pokażę Wam, w jaki sposób zainstalować Pythona i Visual Studio Code. E, więc tak, e, przechodzimy sobie na, e, na w Google wpisujemy Python i teraz tutaj mamy Welcome to Python e, i wybieramy Downloads. Możemy sobie po prostu wybrać ostatnią wersję Download Python i w tym momencie e, będziemy mieli exec do ściągnięcia. Podobnie robimy z Visual Studio Code. Po prostu tutaj bierzemy pierwszy link i tak samo ściągamy Download for Windows. Jest to tak zwany one click installer, czyli po prostu, czyli po prostu mamy tylko prostą instalację. I teraz ściągamy sobie, możemy to, to wrzucić na pulpit. Teraz ważna rzecz, tak naprawdę reszta jest standardowa. Musimy tutaj zaznaczyć Add to Python to Path. To sprawi, że automatycznie jak będziemy sobie wpisywali tutaj e, przykładowo Windows PowerShell, e, będzie widoczne, będzie widoczne automatycznie, automatycznie Python. Więc tutaj zaznaczamy opcję Add Python trzy osiem to Path, klikamy Install Now. Chwilkę to się instaluje. Chwilę czekamy, czekamy, u mnie to chwilę trwa. I klik, klikamy Close. Teraz Visual Studio Code, tak samo One Click Installer, tutaj języka polskiego mi nie pokazuje, robię English. Ja tu mi pokazuje, że mam zainstalowane, więc nie mogę jeszcze raz zainstalować. Natomiast tutaj żadnych dodatkowych opcji przy instalacji nie musicie zaznaczać. Więc jak się nam Visual Studio Code zainstaluje, uruchamiamy sobie. I teraz tutaj już właśnie było pokazane, klikamy sobie w czwartą zakładkę, to jest piąta w zasadzie nawet, extension, czyli rozszerzenia i tutaj wpisujemy sobie Python. To jest oficjalne rozszerzenie przez Microsoft chyba zrobione i klikamy sobie tutaj install. Więc w tym momencie instaluje się nam rozszerzenie do Pythona. Tu jeszcze jakieś extensions, też można kliknąć install. Więc chwilę znowu też się nam to instaluje.
OK. Na wszelki wypadek można właśnie zrobić, zrobić exit Visual Studio Code, żeby mieć pewność, że to rozszerzenie się już dodało. I teraz sprawdzimy, czy nam to działa. Tworzymy sobie nowy file, nowy plik. I tutaj możemy sobie wybrać właśnie z rozszerzeń Python. Wybieram sobie, wybieram sobie powiedzmy trzy kropka python, powinien automatycznie zrobić. W międzyczasie jeszcze może pokazywać nam inne rozszerzenia do Pythona, takie analizator kodu, więc jeżeli będzie coś takiego pokazywało, to także możecie sobie to instalować. I tutaj robię print hello i próbuję sobie uruchomić. No i widzimy, pojawia się, pojawia się napis hello i wszystko działa. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy z instalacją, to dopiszcie, napiszcie do mnie maila na Michał małpa Akademia Kodu lub na Slacka możecie wrzucać zapytanie właśnie w problemach technicznych. Więc trzymajcie się, mam nadzieję, że